But with Unity. Sia! Witam was wszystkich serdecznie bardzo z tej strony Chucken w kolejnym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem Five Nights at Freddy's Re... Re, re, re,
Rewritten.
Kolejny fangaming FNAFa, który widziałem na Game Jolcie. Na głównej stronie akurat pojawiła mi się druga część tej tego remake'u w sumie. To, to, co teraz aktualnie gramy, to jest remake FNAFa jeden. Jest też remake FNAFa dwa, który mi się aktualnie pokazał na głównej stronie na Game Jolcie. Ogółem gierka jest spoko, z tego co czytałem. Jest też ciężka, z tego co czytałem i jest też ładnie zrobiona, z tego co czytałem i, i wygląda przerażająco, z tego co czytałem. Ja nie wiem, czego się tutaj będziemy spodziewać po tym fangame'ie. Być może być e, ciężki, być może być też e, łatwy, być może też może być normalny. <laughs> Start new game. Are you sure? Yes, I'm sure. Eee, help wanted! Freddy Fazbear Pizza! Family f e, Pizzeria looking for security guard to work on the night shift. sto dwadzieścia dolków za week. Malutko. Szczerze. Nie no, jak na polskie pieniądze, no to akurat może być dużo. Security camera feed. Move your mouse to look around. O, ja mogę się przybliżać na... Escape to... Ale to jest dzikie! Ej, yo?
Hello, hello? Uh, I wanted to leave a set of pre-recorded messages for you to help you get settled in on your first few nights. Uh, I actually worked in that office before you.
O, cześć, Chica.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Connection failure, czyli tutaj nie mam dostępu. Gdzie może być Foxy?
You'll do just fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
A?
Uh, let's see.
Tu jest Foxy?
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, <clears throat> Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids, and Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
O, hej! Ale ty masz śmieszne gacie, Bonnie, co jest? Ale to jest zupełnie inny układ niż jest
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned, bleached, and the carpets have been replaced.
w zwykłym FNAFie.
Blah, blah, blah.
Gdzie Bonnie polazł?
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Okej, Chica jest tu, ale Bonniego nigdzie nie widzę.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs all this time and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
O, okej, Bonnie już jest...
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Okej. O!
Okay, so just be aware the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Oh, wander a bit! Where the fuck did he go? O Jezu, co to za ścina była?
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of eighty-seven.
Was that a bite of eighty-seven mentioned?
Yeah. Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night guard here, if any, is the fact that these characters, uh, well, they're pretty technologically advanced.
Uuu, Bonnie, spokojnie, chill the fuck out, what the fuck? Mm.
And if they see you after hours, they probably won't recognize you as a person. Yeah. Instead, they might see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Okej, to jest creepy.
Now, since that try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Skąd mam wiedzieć, że on tam nadal tam stoi?
Um, now that wouldn't be so bad if the suits themselves didn't have mechanical pieces to lock the endoskeleton into place. So you could imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Eee?
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out of the front of the mask.
Okej? Gdzie jest Bonnie? Czy on nadal mi stoi przy drzwiach?
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Nie, już nie.
But hey, first day should be a breeze.
Jak mam rozpoznać, czy on gdzieś łazi, czy nie?
I'll chat with you tomorrow.
W sensie, jakby czy mi stoi przy drzwiach, czy nie?
Check those cameras and uh, remember to close those doors only if absolutely necessary.
Okej. O, Bonnie się wrócił tutaj.
Gotta conserve power. All right. Good night.
Dobra, ja niezbyt słuchałem tego, co mówi ten gościu, ale to jest taki inny FNAF. Dosłownie inny FNAF. Czuję się, jakbym trochę grał w Creepy Nights at Freddy's, to be honest. Tak graficznie to przypomina to wszystko. Czemu ja mogę się przybliżać do drzwi? Why? Interference. Connection inter... Chica? Czy ty może nie majstrujesz przy moich drzwiach? To jest mega dziwne. O, cześć Chica. Dobra, Chica jest przy drzwiach, ale jeszcze nie pod drzwiami. Ale dziwne ma ten feeling, ten FNAF cały. Eee. Gdzie? A, bo ona dopiero tutaj podeszła. Co jest z tym trzęsieniem? What the fuck? Fuck is happening to my head movement. Co jest? Czemu tu się tak wszystko trzęsie nagle? I don't kinda understand this game right now. Czemu one są takie głośne, te kuźwa animatrony? What the fuck? Czy ja muszę coś jeszcze tutaj robić poza tym, że obserwuję Chikę i Bonniego w tej pierwszej nocy? Gdzie jest w ogóle, kurczę, czas? Za mną? To tak brzmi, jakby był zegar za mną, ale ja nie jestem w stanie go dostrzec.
Ja go nawet nie widziałem, what the f... Ale ta gra jest mega dziwna pod wzg... A, u, e? Guess we can go noc drugą. Tylko gdzie ja mam czas? Ja mogę linować do tych... Ale po kij mogę się tutaj nachylać. One już prawdopodobnie zaraz zejdą ze sceny.
Uh, hello, hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats!
Mm.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Mhm.
You know, uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I heard he becomes a lot more active in the dark, though, so, uh, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I, I also wanted to emphasize the importance of using your door lights.
Okej, what the fuck.
There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside of your doors. So if you can't find something, or someone, on your cameras, be sure to check the door lights. Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Mhm.
And, uh, if one of them gets close to your office, I know it can be startling. They're a lot bigger than a lot of people think. But something that helps me calm down is checking the lights after they leave. I guess just proving to yourself that it's no big deal helps sometimes. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he only really moves when you aren't looking at him on camera.
Ale gdzie jest ten Pirate Cove?
I guess he doesn't like being watched.
A, dobra, i teraz mam wzgląd na kamerę trzecią, what the f...
You could probably trick him if you keep his camera selected before closing the monitor.
Wcześniej nie miałem, myślałem, że kamera szósta to jest kuźwa ich ten.
I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
To jest jego kurna miejsce.
Uh, talk to you soon.
Dum, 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 dum. Dobra, te randomowe dźwięki mi się kompletnie nie podobają w tej grze. Sam zamysł nie jest zły. Wygląda bardziej realistycznie niż zwykły FNAF, jeżeli mam być szczery. W ogóle tam jest chyba Missing Child? Tak, miałem tutaj kurde Missing Child przez chwilę, what the fuck? Gdzie ja mogę zerknąć czas? Ja nawet nie wiem, gdzie jest czas. Ni to na kamerach, ni to kuźwa na tym. O, cześć Bonnie, widzę, że tutaj konwersujesz z tym. Z Foxym, jak się dorwać do mojego tyłka. O, siema Freddy, dobra, Freddy też się będzie ruszał. Tylko pytanie, jak on działa, to jest zastanawiające. Boli mnie jedynie tutaj, że ja nie mam dostępu do czasu. Że nie jestem w stanie stwierdzić, kurde, która godzina jest aktualnie. Czemu ja w ogóle mogę się nachylać?
Co już? Wow, wow, spokojnie. Nawet jej tu nie widziałem, ale słyszę, jak się rusza. Cześć, Chica. O co chodzi z tym ruchem kamery? Co, ja się boję? No rozumiem, widzisz wielkie kuźwa animatroniczne chodzące zwierzaki. No jej nie ma. Jak mam nakryć Bonniego, jak jest przy drzwiach, czy go nie ma przy drzwiach? To jest takie, takie mega dziwne. Spierdzielaj mi z tymi halunami. Nie są one zbyt częste? Boli mnie to, że... Gdzie jest czas? Gdzieś powinien być ten czas pokazany. Nie wiem, tu gdzieś? Ktoś się porusza po lewej. Dobra, Bonnie jest niedaleko moich drzwi, to muszę mieć na uwadze. Ale lag, what the fuck? Okej, nie, nie rozumiem. Gdzie ja mam godzinę pokazaną? What the fuck? Ale to jest nieintuicyjne w cholerę. Strasznie łatwo mi się ich unika, to be honest. Być może nawet dojdę do piątej nocy w jednym odcinku. Okej. Let us check.
Hello, hello? Hey, you're doing great. Most people don't last this long.
Wywalaj mi z tymi glitchami, sio.
I mean, you know, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they die.
A siema, już, już wszyscy się praktycznie patrzą w kamerę.
That's not what I meant. Uh, anyway, I better not take too much of your time.
Mhm.
Things start getting real tonight. Uh, hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that, uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Eh.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
See you on the flip side, see you on the flip side. Dziwnie strasznie jest ta gierka. Takie... Mam za dużo energii, stanowczo faktycznie. Dzięki czemu jestem w stanie odpierać prawie każdego.
A, wywalaj mi z tymi glitchami. Cii. Krz. Kurwa. W ogóle co to za FNAF bez jakiegokolwiek wykładu o dupie, nie? W sumie w poprzednim fangame'ie wykładu o dupie nie było, wywalaj. E, więc może tutaj, nie wiem, zarzucę jakimś nowym tematem. Pamiętajcie, że dupa jest częścią też waszych nóg. Więc jeżeli dupa wam ścierpnie, to nogi również mogą ucierpieć. Więc dbajcie o to, na czym siedzicie, jak siedzicie i w jaki sposób siedzicie. O, okej. Gdzie ty jesteś? Uh, blind spots? Ona tu idzie. Jeden śmiech. Ja nawet, nawet nie wiem, gdzie on jest. Wracając. Jeżeli faktycznie dupa wam ścierpnie, to jest dosłownie wrażenie, jakbyście usiedli dupą na mrowisku, nie? Jak ja mam rozpoznać, czy on jest blisko, nie? Na mrowisku czerwonych mrówek. Nie wiem. Nie wiem, gdzie on jest. Where the fuck is he? Trzeci śmiech, ja nie jestem w stanie... Przerwałeś mi właśnie, kuźwa, mój wykład i ja nawet nie wiem, co mam tu mówić teraz, nie? Ja... What the fuck? Jak ty działasz? Ja go nawet na kamerach nie widzę. No właśnie, o tym... Ta noc jest już cięższa troszkę. Jak go słyszę, to myślę, że chyba muszę zamknąć po drzwi, po której stronie go będę słyszał. Wracając do wykładu. Gdy wam ścierpnie dupa, najlepszym sposobem jest po prostu ją rozchodzić. Jezus Maria. Stop it, get some fucking help. Najlepiej ją rozchodzić. W taki sposób, że stajecie, robicie kroczek po kroczku, lewo, prawo, lewo, prawo. Nie ruszacie się do przodu, tylko stoicie w miejscu i robicie takie kroczki pojedyncze, nie? Kuźwa, nawet nie mogę skończyć wykładu. Kurna, gdzie on jest? Jezus Maria! A, jest tu. Okej, I see. Fuck, frajerze głupi ty. Nie, nie wiem, jak działa ten Freddy.
Ja go nigdzie na kamerach nie widzę. I mianowicie, gdy roz, rozchodzicie już tą cierpkość dupy, właśnie, skąd tyś się wziął? Gdy już rozchodzicie tą cierpkość dupy, to powinno być wszystko git. Pamiętajcie, nie siedźcie za długo. Pamiętajcie, by rozchodzić, yy, by po prostu pochodzić chwilę, żeby rozchodzić blood flow w waszych nogach, bo też od tego w sumie zależy czucie waszej dupy. Nie wiem, czy ten wykład miał w ogóle sens, no ale może się pojawi na teście, czy, czy... Ja nie wiem. Ja nawet nie byłem w stanie złożyć odpowiednio zdań, bo się tak zestresowałem przez tego śmiecia tutaj. Jak on działa? Fajnie by było, jakbym miał jakiś, jakiś dostęp do czasu, czy coś w tym stylu. Nie narzekałbym. To dosłownie gram na czuja. Każda noc chyba trwa siedem... Nawet się nie popatrzył w kamerę. Gdzie ty możesz stać? A tu jesteś, ty frajerze! Ja nie wiem, kurde, jak on działa. Ja nie wiem, jak ten frajer działa. On się tak dziwnie przemieszcza. Nigdzie go nie widzę, więc po prostu włączę tą, ten... Zostanę przy tym. Gdzie ty jesteś, frajerze? Dobra, jest tu. On jakoś się tak bardzo, ale to bardzo dziwnie porusza. Jezus Maria, co to za lag? Foxy zaraz wybiegnie. Myślę, że jest czysto. I guess. What the fuck is going on with this game? Gdzie ten no, śmieć nagle se polas, no? Energia mi zaraz cała zejdzie, bo se nagle stwierdził, że pójdzie na spacer, kurde, na grzyby. Aha, nie mogę otworzyć teraz tych drzwi. Nagle. What is going on with this game? Śmieję się, nie widzę go, zamykam drzwi. No mam mało energii, no kurde, jak to kurna ogarnąć? Gdzie on może być?
No i nagle Chica mi stoi przy drzwiach. No kurde, energia mi zaraz padnie tej nocy. No ja nie, ja nie rozumiem jak to... Ja nie rozumiem, jak ten grubas działa. Well, nie przeżyłem tej nocy. Jak miałem do czynienia tylko z Chicą, Bonnim, Freddym, znaczy z Chicą, Bonnim, Foxym, no to nie było problemu. Jak się Freddy pojawił, to ja kurde nawet nie wiem. Co, trzeci śmiech to mam zamykać? Dobra, poszedł. Gdzie on jest teraz? To jest pytanie. Drzwi sprawdzę. Poszukajmy go. Czy Foxy? No nie. Ze sceny zszedł. Pytanie gdzie? Gdzie ty byłeś? Freddy moves to a random position every time he laughs. If you don't see, see him on the cameras, then he might be at your right door. Za jednym śmiechem? Czyli po prostu jak się jak śmiechnie, to zamknąć prawe drzwi i po prostu rozglądać się po kamerach, czy go gdzieś nie widzę. Jak go nie widzę, to sobie stwierdził, że gdzieś poszedł. A jak się śmieje gdzieś w korytarzach, przypuszczam, to nagle odszedł od drzwi. Okej, Foxy wygląda zza kurtyny. Znowu haluny, kurna, komba halonów. Co to kurna jest? Dobra, sprawdźmy. Yy, był w kuchni, dobra, to oznaczało audio kuchni. Jest tu, mogę otworzyć drzwi. Jest przy kamerze czwartej. Okej. To muszę mieć na uwadze. Co to za ściny czasami mam w tej grze? What the fuck? O, pięknie, z obu stron. Eee, dobra, jest tu. Mogę otworzyć te drzwi.
Nie wiem, czy... Czy Bonnie odszedł? Nie odszedł, okej, nieważne. Ale to jest irytujące teraz, że mi energia mocno spada. Dobra. Chyba musiał odejść spod drzwi. Tak przypuszczam, ten, tym śmiechem to udowodnił. No! Mm-hmm. Z tym Freddy właśnie to jest głupia mechanika, że se idzie w randomową lokację nagle i muszę szukać go na kamerach, tracąc kurna energię. To jest takie dziwne. Strasznie. Jesteś przyzwyczajony do tego, że on się śmieje tam kilka razy, faktycznie. Yy, a tu nagle se stwierdza, że idzie w randomową lokację. Tylko po to, żeby ci skopać dupę. A jak go nie ma na kamerze, no to a, hmm, jest pod twoimi drzwiami. Jednym wielkim, szybkim skokiem. Dziwny zamysł, dziwny zamysł. No spierdzielaj, głupia haluno, kurna. Gdzieś ty teraz polas. I kurna, teraz szukanie Frediego. Dobra, jest tu. A, to są dosłownie wyścigi z czasem. Przy każdym razie, przy każdym jego śmiechu muszę zamykać kamerę i go szukać. Znaczy, zamykać ten i go szukać. Zamykać drzwi i go szukać. Ta. Był przy drzwiach frajer. Mniej więcej ogarniam, jak go działa, ale to jest mega dziwna mechanika. Dobra, jest tu. E, przy każdym śmiechu zamykać drzwi i go szukać. Trochę takie, takie głupie. Nie ma go. Stoi przy drzwiach, frajer. Yep, był przy drzwiach. Pięknie. Dobra, nie muszę się na razie przejmować, póki Chica mi stoi przy drzwiach, chociaż i tak zerknę. Ta, był przy drzwiach. Gnojek. Pasiaty. Niemyty.
A, zbyt dużo energii tracę na te igraszki z nim. Znowu se stwierdził, że przy drzwiach jest, dobra. Yep. Muszę Foxiego obserwować tutaj najczęściej, bo on też może być parszywy. Kurna, energii mam malutko, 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 malusio. Dobra, był przy tym, przy drzwiach. Tego śmiecia muszę mieć na oku. O, okej. Okej. Wystarczyło po prostu ogarnąć jego pierdzieloną, gównianą mechanikę. Trochę takie... Spoko gra. Nie, nie, nie jest zła, ale mechanika Fredongo jest dziwna, chociaż idzie się do niej przyzwyczaić. To jest taki po prostu FNAF jeden, tylko że z jedną inną małą mechaniką, plus animatroniki się poruszają na kamerach, plus graficznie to lepiej niby wygląda. W kolejnym odcinku może zagram w właśnie tego osiemdziesiąt siedem, czyli y, przerób, znaczy remake'a dwójki, bo dwójka nie doczekała się własnego remake'a, a to podobno jest w sumie dobra gierka, bo widziałem, że na YouTubie się już kilka razy przewijała. Jeżeli chodzi o kolejnego FNAFa, to, to spodziewajcie się drugiej części z tej jakże... Z tego dokładnie, no, no.